Żeby ci nigdy w życiu słodyczy nie... Miałem jej jeden dać.
O, dziękuję.
Żeby ci nigdy słodyczy nie zabrakło, to masz ciasteczka.
Om nom nom nom. A ty masz moje kwiatki?
Jezus Maria, ile ona żre!
Cały bukiet.
No, dziękuję. Mam. Ja pierdzielę, chłopaki mnie zabiją.
Fizyka.
Nie pamiętam w sumie co było, ale było spoko.
Fizyka, a co to takiego? Nie ma najmniejszego problemu. Wytłumaczysz to, co się w tym momencie dzieje? Czy to Houdini? Czy właśnie wykonałem iluzję optyczną? To Minecraft! Chłop ci powie o fizyce w tej grze. Posłuchajmy. Pewnie.
To co? O,
Nie wiem, co to jest za serwer! Ty weź, Bartman, ogarnij ten serwer. Odpalam no nie wiem, no nie wiem. Może na przykład Creeper wybucha na 7 miliardów kratek, jak jestem daleko, jak...
Co ci się znowu nie podoba?
Jezus Maria, weź, nie wiem.
To do Mojangu już akurat musisz uderzać.
Wyrzucicie te gówna?
<laughs> Papuga Bożenka.
Ja pierdzielę. Srenka.
O!
O, co?
No nie wiem, ma srać jak jakiś creeper.
Wow.
Jezus Maria, nie mogę. No to fajnie, Naja, że sobie radzisz, nie? To super, to będziemy w kontakcie soon, bo mnie chłopaki wołają, wiesz, chłopaki, nie? Ziomale ponad lat, wiesz, co chodzi, nie? Nie ma problemu.
Tak,
A, i jak będzie cię diable zbił, to mi powiedz, bo ma pozwolenie, żeby cię bić. Bo Musiałem, no bo musiałem być, wiesz, twardy, nie?
Dlaczego?
Jako lider. A, że shrimp, ja pierdzielę. Co za śmieć. Dobra, to będzie, to widzimy się później. Słyszymy.
Dobra,
Dobra, elo.
Boże.
To ja nie
Co powiedział ty?
Ja też nie wiem, co się stało.
Ja pierdzielę, Actually huge, actually huge.
Poproszę Barta, że mu shrimpa
Dobra, dobra, to akurat nice, to akurat nice.
<laughs> Ładnie ograne. Co to znaczy kraweta? <laughs> A ja nie mogę.
To jest mała
To żelazo na razie zostawię. Wiadro bez kitu.
Ewron chyba nie było krewetki w Pokémon,
To jest dwie, nie ma sprawy, idę.
Dlatego w imieniu czatu rozpoczynam głosowanie na zmianę skina na Magikarpia
Ja pierdzielę, co za debile.
Emotkę krewety.
Śmieszy się to?
Strasznie, nie wiem dlaczego. To jest tak głupie.
Ja się śmieję, bo ty się śmiejesz,
Mój własny czat, mój własny czat. Co jadłeś, Toruś?
Co ja?
No, co jadłeś? Co jadłeś?
Czajnik jadł.
Makaronik. Z krewetką.
Jezus Maria. Nie, nie było tak.
A były smaczne shrimpy?
Ja pierdzielę, naprawdę.
Super były.
Shrimps in my macaroni.
Idź łódkę!
You had one job!
A, mam, okej, nie, ja nie mam jeden job, ja mam 14 job. Wejść do łódki, rzucić perłę, zejść z łódki, rozwalić łódkę i...
No. A nie, to mieliśmy wejść do ciebie, za ciebie do łódki?
No, bo... Słuchaj, nie mogę rzucić perły na dół, bo rzucę w łódkę, więc wchodzę do łódki, rzucam perłę na górę i w tym czasie, jak perła jest na górze, muszę wyjść z łódki, rozwalić tą łódkę, żeby perła nie walnęła w łódkę, ale nie zdążyłem tego zrobić, bo przecież jestem tutaj sam na tej górze. Nikt mi nie pomoże.
Trzeba było powiedzieć, że potrzebujesz pomocy, żeby ktoś ci rozwalił łódkę.
Trzeba było użyć mózgu na przykład, Thorek, widzisz? No trzeba było, no niestety. Szkoda.
Jeszcze jeden sposób.
To jest tak samo. Jezu, ale mnie to irytuje. Dobra, wywalę się teraz na czat, zesram się teraz na czat. To jest jak czat, albo na przykład między innymi Krycha mówi: Ewron, to ty już w końcu powiedz, czujesz coś do niej czy nie? Nie wiem, to jest, stary, poznajesz osobę i uwaga, przykład.
To czujesz czy nie?
Poznajesz osobę na studiach, jesteś przez pół godziny z nią na jednych zajęciach i nagle podchodzi do ciebie kumpeli, siema, czujesz coś do niej? Będziesz do niej zarywał? Będziecie się ruchać? Będzie seks? Stary, ja ją dopiero poznałem, skąd mam wiedzieć? Może się okazać fajną osobą, ale nie wiem, czy na tyle, aby coś było dalej. Po prostu skąd mam wiedzieć? To nie jest tak, że o, Jezus, fajnie mi się z nią dzisiaj kopało diamenty, jutro idziemy do łóżka. Nie wiem, możemy pójść, ale możemy też nie pójść. Wiecie, więc jak na przykład Krycha mówi: Jezus Maria, ogarnij się typie, bądź zdecydowany. Na co ja mam być zdecydowany? Normalnie, wiesz, koleżanka na razie.
To będziecie się ruchać, czy nie?
Tak.
A, no i widzisz, i po co cała obtoczka?
Są? Wszyscy jesteśmy, no.
Ruchamy ich w dziury, wiecie o co chodzi, nie?
A wyspy nie są...
Jestem taką osobą, że jak mnie coś denerwuje albo mnie cieszy, to ja to wykrzykuję do ludzi. Poznaję dziewczynę IRL i mówię: dzień dobry, chciałbym cię poinformować, że moim celem nie jest zruchanie cię. Walą ci w mordę, Thorek. Teraz, ale już nie chce mi się nawet produkować.
A czym?
Penisem.
<laughs> Oj, tak mi mów.
Oho.
A nie? No, Krycha wie, dobra.
Krycha wie, co by było dwa, ale jest jeden, bo koleżanka. Tylko. Coś ci się gotuje, Thorek, jakaś chyba kawusia. Dobra, Krycha, to może ja powiem, co? Twoje rozstrzygnięcie sporu. Naya jest zajebistą dziewczyną. Jakbym choć miał troszeczkę IRL czasu, to bym ją tryhardował as fuck, bo ma zajebisty charakter. Ale póki co mogę sobie zaorać w sądzie kogoś, a nie tryhardować dziewczynę jakąkolwiek. Jest jak jest, czat. Taka jest kwestia. Ale Naya jest super, naprawdę. Mega fajna. O, dzień dobry.
O.
Cześć, gruby.
Halo, dzień dobry.
Siema, chudzi.
Uuu.
Uuu.
Czemu taki
No co za
O, co?
miły?
szkielet!
Przygotowujesz się na spotkanie z Nają i chcesz
Ta,
No,
wyskoczyć się do niej typu
spotkanie z Nają.
to.
zamknij się, coś wtedy, tak.
Randka, nie? A nie spotkanie, to randka przecież.
<laughs> Będą się ruchać.
Będziemy się penetrować.
Ale ja jej powiedziałem randkę, ja powiedziałem spotkanie.
No wiem, nie?
Ale w biedzie.
Ale chodziło ci o wjazd, penis.
Mój Boże.
Jezus Maria. Nie, no nie.
Co?
Słuchajcie, trzeba znaleźć jakieś dobre miejsce na to.
Aha.
Czy thorek?
<laughs> Może jakaś No.
<laughs> Ja pierdzielę, nie no. Chodzi mi o miejsce do...
Nie no. Penetracji.
Nie. Do skonsumowania kolacji.
Miłości. No,
Jezus, nie mogę po prostu.
Wink, wink, wink.
Mhm. Byle nie dupa pateca. Ja pierdzielę. Naja. Charizard, wybieram cię.
Jestem! O kurde! <laughs> Jesteś zajęta jutro?
Nie wiem.
A chcesz pokopać razem diamenty?
Ja nie mogę z tego typa.
O, to się dogadamy.
Ale w dzień, ale w dzień. No.
No dzień, dzień, dzień. Mój dzień, twój koniec dnia.
Początek.
No, mój początek, twój koniec.
Przyszedł
<laughs> Nie, no dobrze powiedziałeś, dobrze.
Bill gruby.
No czemu mnie goni?
Idziesz?
No idę, a to ty mnie od debili grubych wyzywasz, tak?
Nie, od tej pandy.
A, dobra.
Jak to jest, że thorek zawsze goni cię? Ty, thorek, naprawdę, nie wiem, ty masz jakiś zapęd do Diablesa, czy co jest?
O, mam to
Ja pierdzielę.
Ja robię
Tylko ja nie przechodzę gry! Ja walczę o przetrwanie!
Chodź tu!
Zostaw mnie!
O, patrzcie, schodek zrobił jeden. Pikachu sounds, I guess.
Pika, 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 pika.
Pika, pika! Pika, pika!
To brzmi jak taki trochę przechlany Pikachu.
<laughs> White paper happy. Wiesz, taką szynkę.
Szyjanę.
Taką szyjanę.
Jankę. Jankę.
Tak wiesz.
O Boże.
Co? Takie...
O Boże.
Jest.
To robi smaczne bardzo. O Boże.
Masz coś do jedzenia?
Nieźle, Sanuk, no bez kitu. Ludzi, którym proponujemy sojusz, opierdzielimy ich na diamenty.
Dobra, jestem.
<laughs> Dobre. Jeszcze jakiś Sanuk masz kozak pomysł? Czy to już
Steel Series G502 Hero.
Która to jest?
On nie wiem, taka ogólnie.
Nieważne jaka to myszka, wiadomo, że gówno jak SteelSeries. S? No i prosto.
<laughs> Nie wiem, ale scroll mi się strasznie nie podoba. W sensie mogę go zakręcić.
G Pro Super Light, widzowie, rozumiesz, o co chodzi? Lekka, no piórko nawet nie czujesz, nie?
Ja właśnie nie lubię lekkich myszek.
O.
Ja też nie, właśnie to jest taka duża.
To sobie kamienie przylep do jakiejś lekkiej myszki, będziesz miał cięższe.
No właśnie ostatnio miałem ciężarki <laughs> przyczepione.
Jezus Mary.
Naprawdę.
Przecież powiedział, że kupił sobie jakąś SteelSeries.
A, to Logitech, przepraszam. To jest Logitech,
No to zajebista. No chłop mi mówi SteelSeries.
A, to gówno.
To pomyliło mi się, no.
To, a to nie jest moja wina.
Jezu, teraz to Dobra, obrażaj mnie.
Zajebiście, Bartman.
Fajnie, obrażaj mnie, nie?
SteelSeries, ale G502! O, zajebiście. Zostałem od Creepera w mordę. Jest ktoś na respie?
Mamy.
To bardzo dobrze.
Thorek?
No.
Jutro poprosimy cię, żebyś oficjalnie o godzinie 14 przynajmniej przed 14 się stawił, bo jutro trzeba mogę lorkę wysłać.
Nie ma mnie.
O, nie, <laughs> nagle jest!
A, będę.
Bez kitu, jednak jest.
Jednak będę. Jednak odwołam zajęcia.
Raco jedna. <laughs>
Nie.
Przeniosę diamenty, żelazo.
Siema, mam pytanie, co sądzisz o Podlasiu?
O, Podlasie. Znaczy, no co, Podlasie spoko, jakby jeszcze prąd mieli, to jeszcze w ogóle byłby pok, ale myślę, że Podlasie teraz się rozwija. Ja wierzę. Ja wierzę. Redstone i złoto potem jeszcze, dobra, zrobię dwa ten. Nie rozwija się? <laughs> Aha, <laughs> myślałem, że się rozwija. Kurczę. Jest owca.
Baranek
Przez anioła. Baranek. Nie Boży, bo to nie jest chrześcijańska religia, jest to nasza religia Pokemonów.
V2.
Bardzo na Mikolsa coś. Mikols, jesteś chyba najczystszy sumieniem.
Chytra jest.
A nie!
Jesteś wybrańcem.
To do Wikarego. <laughs>
<laughs> Znowu na rozmowy.
Oj! Oj, zejdź ze mnie!
Znowu na rozmowy!
Zejdź ze mnie, halo!
Tak czy inaczej, panowie.
Halo!
Kolejny zmarł.
Odnośnie kradzieży, które miały miejsce. No i Siana zaczęła tam coś opowiadać.
Thorek, czy wszystko okej?
Może...
Tak.
Okej.
Opęta.
Wszystko w porządku, on już przez wiek jest taki.
A.
Ich sprawa nie interesuje nas w takim razie.
Blaszku, podpalaj.
Podpalaj blacha.
Podpalaj blacha.
Ale...
To?
Żartowaliśmy, Jezus!
A, no.
Blacha, spokojnie.
Jak nazywa się byk po kuracji odchudzającej? Skurczybyk. Dlaczego nikt nigdzie nie zaprasza Pinokia?
Bo kłamie.
Bo to drewno.
Nie mogę.
Let's go!
O, piękne.
Ale mi się komputer zawiesił.
Wooden PC! Chodź, odprowadzę cię.
Wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało, za tobą Diable Creeper. Co robić nie wiem sam.
Potrzebujecie pomocy? Mam level.
Tak zamknięty w sobie, lecz nie uwierzy, że...
Chodź na ja.
Kolejne pieniądze.
Awimbałe, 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 awimbałe,
In the jungle, the lion jungle, the lion sleeps tonight.
awimbałe, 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 awimbałe,
In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
O, zachodzi słońce.
awimbałe, awimbałe.